Krew na ich rękach, kat i morderca. Wszystko pod dywan, zamiecie bestia.
Dzień dobry, dzień dobry, nutka z pierdolnięciem na początek. Jadłem pierogi, nie że Sandry pieroga. Ała!
Cały czat na to czekał.
Ała! Ała!
<laughs> Pozdro czat, tylko prawilne mordy.
Nie bij mnie, znowu mnie bije.
Dobra, dobra, nie bądź pizda.
Siema, co wy tam robicie z chłopakiem?
Siedzimy.
Siedzicie, ale na sobie, czy nie? Ty, nie rób takich obscenicznych rzeczy. Ile ty masz lat, że się tak rozkładasz?
18.
Ty masz 18 lat. Ja mogę ci wyglądać na osobę, która jest rozjebana, ale nie jestem rozjebany jak żaba na liściu, więc ty nie masz 18 lat. Daję ci 13.
No.
Siema Nitro, ty!
Ty!
Szukałem cię nawet.
Co ty to z tą koszulką mnie szukałeś?
Nie, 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 nie! To podróba, to fake jest, ja za Realem jestem.
Weź, weź! Załóż bluzę na to albo nie gadamy. Jak możesz być za Realem i nosić tą szmatę? Ja jak miałem lat 14, moja mama nie wiedziała w ogóle komu ja kibicuję i kupiła mi zeszyty z Deco, Ronaldinho i Eto'o do szkoły. Wiesz, co z tym zrobiłem? Nie używałem i tobie polecam zrobić to samo. Zawiodłeś mnie jako fan Realu.
No.
Dobra dziewczyny, bo sprawa jest taka, nie?
Hydra Zosia Hydra co Hydra albo do Nitra Hydra co uwali coś na sukę 3 zł.
Nie będę oszukiwał. Szukam ładnych dziewczyn. Widziałyście tu jakieś?
No w sumie to jeszcze nie.
Macie jakieś ładniejsze koleżanki jeszcze?
Na pewno nie przy sobie.
No nic.
Ej, nagrywasz coś? Czy ten? Czy tak po prostu sobie jesteś?
Nie, nie, wiesz co? Szukam tutaj dziewczyn na cyberek. Wiesz, co to jest cyberek?
Nie.
Cyberseks, czyli walimy konia do kamerki na Omegle.
My się dopiero poznaliśmy, dopiero. My jesteśmy jeden dzień.
A to szybko wam idzie.
No, bo my się kochamy.
A, po jednym dniu się kochacie.
No.
No dawaj, kurwa, no wejdź, kurwa.
Co się stało? Ty, weź się tam uspokój! Trochę kultury, wieśniaku.
No dawaj.
Co kurwa dawaj?
Da chuja ci położę, kurwa, do buzi, kurwa.
Chuja to ja ci na czole mogę kurwa położyć i powiesz weź tą nogę. Co ty w łazience siedzisz?
Nie, to jest kuchnia.
A, to jest kuchnia, dobra, bo tak patrzę, mówię kafelki, mówię coś tu.
Nie.
Nie, myślałem, że cię wiesz, że cię na dwójce złapałem i wiesz, to jakiś klocyk. Srałaś dzisiaj?
Co?
Srałaś dzisiaj?
Czekaj jeszcze raz.
Czy srałaś dzisiaj?
Nie.
Nie, nie, nie srałaś dzisiaj. A, tak właśnie. Nie, tak się zastanawiałem. Ja srałem jak coś. Pokazać ci zdjęcie, bo zrobiłem.
No możesz.
Dobra, czekaj, czekaj. Już tutaj. O. Ty, patrz.
O, super.
Siema.
Siema.
A co tak niepewnie mówisz?
Tak jakoś?
Ładne mam oczy, co nie?
Nie.
Beat my dick like Chris Brown's wife.
Proszę cię. Dobrze wiem, że już to zauważyłem. Co jest? Co? Jeszcze skipa dostałem! Nie! Co tam u was?
Czekaj, bo ja cię znam.
Nie znasz mnie.
Nitro.
No dobra, to jednak mnie znasz. Palicie papierosy?
Nie. Cinkie tylko.
Cinkie, tak? Cinkie.
No, masz?
Nie, ja mam wszystko grube, wiesz? Ty, nieźle, nieźle. Fajnie masz w biało w pokoju.
Dzięki.
Nawet widzę koszulkę pod pokój ubrałeś. Fitujesz, widzę, fitujesz swój ubiór do pokoju.
Nie, po co?
Albo czekaj, bo jesteś dziwna i masz biało w pokoju. No, wnioski nasuwają się same.
Halo.
A nie wiesz nawet jakie. Chodziło mi, że mieszkasz w psychiatryku. Ej, zadam ci jedno pytanie i już więcej nie będę zadał. Bo ja się zawsze zastanawiałem, jak to jest żyć, jak ludzie do ciebie mówią i ty nawet nie wiesz, o co chodzi, nie? Że po prostu jak ktoś jest głupi, nie? I wiesz, i cały czas się śmieje, żeby nie wyszło na to, że jest kretynem. Jak to jest?
Tego to ja nie wiem.
No nie wiem, bo robisz to cały czas. Nic nie rozumiesz i się śmiejesz.
No widać po twojej mordzie.
Ale moja morda to nie ma nic wspólnego.
No właśnie nie wiem.
Wydaje mi się, że jesteś głupia jak córka twojego starego, wiesz?
Dzięki.
No.
Czyli bardzo mądre, nie? No wiem, dzięki.
Bardzo mądra. To może jakoś sprawdzimy twoją inteligencję. Jesteś gotowa podjąć się tego wyzwania? 2 plus 2 razy 2. Za każdym jebanym razem. 2 plus 2 razy 2 zniszczyło wiele inteligentnych osób. 2 plus 2 razy 2, to przecież wiadomo, że 24.
Siema Nitro.
Ty, siema, co tam?
Ej, ja cię skipłem raz.
Czemu? No wiem! I mnie to boli! To teraz ja cię skipnę.
Sorry. Siema.
Haha! 1-1 w skipowaniu! Tak.
Ja jestem no profit, ja wszędzie mam żółtą mordę, bo wyzywam widzów i ich matki, to za to zarabia, nie?
<laughs> O. Kurwa, skąd ja to znam, nie? A ty jesteś mądra?
Nie wiem.
Taka jest stolica Krakowa.
O kurde.
Nie znasz stolicy Krakowa?
Ja nie wiem.
Nie, serio? Nie znasz stolicy Krakowa? No dobra, no to stolica Berlina.
A ja wiem.
No stolicy Berlina nie znasz? No dobra, to ostatnia szansa. Z jakiego miasta pochodzisz?
Lubelskie.
No ale to województwo jest. No dobra, jakieś większe miasto, jak nie chcesz mówić, to spoko. Ty nie wiesz nawet koło czego mieszkasz?
<laughs> Mieszkam w Polsce.
Niestety. Czy to jest najśmieszniejsze, pamiętacie tego ziomka, co mi powiedział, że mnie skipnął? Właśnie go skipnąłem drugi raz.
Haha. 2-1 w skipowaniu.
I co tam słychać?
Właśnie masuję się po jajach.
O, zajebiście, mogę tobie pomasować?
Kurwa, możemy się dogadać, ty.
Serio?
No, a masz jakieś doświadczenie?
No, powiedzmy.
Ale wiesz, to musi być masaż z happy endem, nie?
Tak? Ale to dobra, to masz się w banku, nie? Ej, wiesz co ci powiem?
Ja pierdolę.
Ej, mi jest głupio.
Nakręcaj to.
Mi jest głupio, nie?
No.
Ale ja cię nie znam, a oni cię znają i mi jest naprawdę głupio.
A widzisz, to jednak ty chcesz mi jaja masować.
No właśnie, ja chcę.
Oh my god, ja...
Ty, mordo, wyczuwam dwa problemy. Ty masz czapkę na głowie?
Tak.
A to jest...
Ale czekałam na ciebie, Nitro, już z godzinkę szukam.
A co to jest, kurwa, za czapka?
<laughs> Rosyjska.
Myślałem, że ci kot zdechł na głowie i go przykryłeś ręcznikiem, czy coś takiego.
Jak to?
Ale czekaj, żeby bo jakieś szoty tu fajnie jakby wleciały, ja mogę zadymę robić.
Nie, a jaką zadymę? Bo to wiesz, też jakieś...
No nie wiem. Można robić tak, patrz. Ja słuchawki ściągam teraz.
No. Co ty robisz? Nic.
Nic, mamo, nie robię. Nitra spotkałem. Nie wiem, mogę coś jeszcze zrobić.
Ta, już tak nie skoczysz, nie? Już tak nie skoczysz, już się boisz tutaj mamy, nie?
Czekaj, świeca zaraz będzie. Jeszcze jedną zadymę zrobię.
Ty, nie no, powiem ci tak, te zadymki to ty masz takie... A.
Ale po tym jeszcze jedną zrobię, poczekaj. Patrz, ja w ogóle mam ten przycisk od YouTube'a.
Kurwa, sam sobie zrobiłeś, ty. Dobre, dobre.
Nie, nieprawda.
Co ty robisz, mordo? Nie możesz się tak zachować. Czemu wyrzucasz tak? Czemu wyrzuciłeś telefon przez okno?
Nie wiem, żebym był na szotach.
Pozdro od agresywnej masy. Dzięki chłopaki, pozdrawiam, zobaczcie, tutaj też jest masa, też agresywna. To jest nielegalne, to co ja wam teraz pokażę. Za to można iść siedzieć. Za to można iść siedzieć, zobacz, zobacz, zobacz. Zobacz. Za to można iść siedzieć, to jest 25 lat w zawieszeniu. Co? Co ja zobaczyłem? O kurwa, to nawet dobre było. Łóżko, koleś leży i laska mu... Oni chyba platformy.
Siema.
Co tam?
Co tam?
Waliłaś pod kocem, czy nie?
No normalnie.
A ziomek przed chwilą walił pod kocem, to smutne. To naprawdę tyle tu zboczuszków jest, tyle tu zboczuszków jest, że czuję się jak ryba w wodzie. Czuję się jak tyle tu pedofili, tyle zboczeńców, że mówię, kurwa, sami swoi.
Tak.
Domyśla... Co? Było słychać! Cofnijcie sobie live'a, było słychać takie.
Było słychać! Walił konia i było słychać! Mam dowody, że tu walą konia! A kolegów wsypiesz na komisariacie?
55 groszy.
Jak ty nie jesteś moim kolegą?
Ale nie mówię, że czy mnie, czy swoich byś nie wsypała. Ja bym się na ciebie rozjebał, serio.
Nie, absolutnie, co ty? Nigdy w życiu.
Ja ci powiem tak, jakby mnie zawinęli na komisariat, to JP, nie?
No.
JP na 100%, w ogóle tam nie gadam z psami, ale jakby mnie mocno byli, to bym się rozjebał na wszystkich.
Jasne, że tak.
Nawet na matkę bym się rozjebał. Ja się teraz zastanawiam, bo teraz jest zakaz, będzie zakaz handlu w niedzielę.
No.
To na przykład jakby mnie zawinęli w niedzielę...
Zależy, czym będą handlować.
No ale jeśli na przykład zawiną mnie w niedzielę na psy, to mogę sprzedać kumpli, czy jest zakaz?